Rozpoczynamy naszą kolejną pielgrzymkę przez Polskę. Jedziemy nie tylko z powodu naszej pasji, ale ruszamy na rekolekcję w drodze. Idziemy pielgrzymować, bo wierzymy w Boga i Kościół Chrystusowy. I to będzie nasza myśl przewodnia tych rozważań, naszego całego wyjazdu. Dzień dobry. Kościół daje nam dzisiaj jako patrona świętego Maksymiliana Marię Kolbe. Człowieka, który swoim kapłańskim i obozowym życiem tę wiarę mocno afiszował. Skoro w Ewangelii świętego Jana są słowa: nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół swoich. A słowa te Jezus potwierdził swoją śmiercią na krzyżu. To święty Maksymilian był wierny przykładowi Jezusa. Oddał życie nie tyle za przyjaciela, ale za współziomka w niedoli. Oddał wszystko, co miał, by zdobyć drogocenną perłę, by kupić to pole, na którym znajduje się skarb. Dwa tygodnie negocjował warunki, ale dopiął swego. Kiedy miał widzenie Matki Bożej, która przedstawiała mu do wyboru jedną z dwóch koron, męczeństwa i świętości, on powiedział: biorę obie. Został świętym męczennikiem. Dziś łatwo powiedzieć: wierzę w Kościół, wierzę w Boga, ale do Kościoła nie chodzę, bo obraz Kościoła został zniekształcony. My także jesteśmy tego sprawcami, zaczynając od hierarchów, a kończąc na najmłodszych członkach tejże wspólnoty Kościoła Powszechnego. Nie rzucam oskarżeń, ale chcę wzbudzić jakieś takie poczucie niepokoju, żeby zadać sobie pytanie takie samo, jak padło podczas ostatniej wieczerzy z ust Judasza. Czyż nie ja, Panie? Mamy zadać to pytanie, dokonać zmian, by nie spotkał nas los Judasza, że odrzucimy miłosierdzie Boga i uwierzymy, że wszystko zostało stracone. Kościół to organizm żywy. Jak ciało ma liczne członki. I tak to jest z ciałem. Gdy boli nas ręka, ząb, noga czy głowa, to nic nam nie idzie. Praca, życie, odpoczynek, bo ciągle myślimy o bólu. Gdy nie pracujemy, zawalamy różne zadania, a przez to cierpią inni, bo wszystko się przesuwa. Do czego piję?
Do tego, że każdy z nas jest odpowiedzialny za zdrowie tego organizmu. I nieważne, czy stoisz za ołtarzem, czy zajmujesz gdzieś ostatnie miejsce w kościele, za filarem, pod chórem. Dawanie świadectwa wiary jest naszym obowiązkiem. Nasza pielgrzymka ma bardzo wymowną nazwę: od krzyża do krzyża. I tego krzyża nie unikniemy. Może nie będzie tak drastyczny jak ten Chrystusowy. Może nie będzie tak śmiertelny jak ten świętego Maksymiliana, ale będzie. I krzyż jest tym, co sprawia, że ja o wiarę muszę walczyć i jej bronić. Nie sprawdzi się jednak nic, jeśli moja wiara nie będzie oparta na Chrystusie. Nie będzie umocniona w Kościele, we wspólnocie i nie będzie darem z siebie. Chrystus powiedział: już was nie nazywam sługami, ale przyjaciółmi moimi. Przyjaźń to nie tylko przywileje, to również zobowiązania, zadania. Sługa robi to, co mu Pan każe. Przyjaciel, przyjaciel robi to, co słuszne i pożyteczne. Jaki więc pożytek zakładam na czas tej pielgrzymki? Co muszę w sobie przepracować, ułożyć? Mamy do przejechania tysiąc pięćset kilometrów. I ten czas jazdy możemy wykorzystać właśnie na myślenie o moim zadaniu w Kościele, o mojej wierze, o mojej postawie wobec wiary w ten Kościół Chrystusowy. Możemy zająć swoją głowę nie muzyką ze słuchawek, ale swoim życiem. Święty Maksymilian powiedział: modlitwa i samotność czynią człowieka świętym. Kościół Chrystusowy, który chce wierzyć, to kierunek dobry i sprawdzony przez wielu. Taka jest prawda, którą chcą nam obrzydzić i od nas, i od niej nas odciągnąć. Jak znów, znów rzekł święty Maksymilian, żadnej prawdy nikt nie może zmienić. Może jej tylko szukać, znaleźć ją i uznać, by do niej życie dostosować. Amen.